Witam Was bardzo serdecznie na kolejnym naszym spotkaniu. Dzisiaj będzie taki krótszy temat, taki, który tylko będzie nam przypominał o tym, jakie są ważne zachowania, które obserwujemy wśród naszych partnerów, osób, których, którzy nas otaczają. Więc opowiem o kilku według mnie ważnych rzeczach, które można zaobserwować, które mogą wskazywać na to, że jesteś z osobą toksyczną. Zapraszam. Nie ma to znaczenia, jak nazwiemy taką osobę. Ważne jest to, że w obecności tej osoby czujesz się po prostu niedobrze. I czy nazwiesz ich toksykami, maniakami kontroli, manipulatorami, czy nazwiesz ich może wampirem energetycznym, tak słynnym ostatnio narcyzem, nie ma to znaczenia. To po prostu ludzie, którzy demonstrują takie zachowania i mogą ci po prostu w życiu dopiec i obrzydzić to życie i naprawdę uznać, że nie jest ona funta kłaków warte. To są ludzie, którzy działają na twoją szkodę, którzy więcej niszczą niż budują, którzy bardzo silnie oddziałują na twoje poczucie wartości własnej, wzbudzają w tobie niepokój, winę, lęk i wstyd. Posiadają wiele charakterystycznych cech, ale dzisiaj omówię które, takie tylko, które moim zdaniem najczęściej się powtarzają, bo o to mnie prosiliście w komentarzach. Więc jakie cechy? Główną cechą, ważną cechą, może nie główną, jest negatywizm. One są, najczęściej takie osoby są narzekające, wiecznie oceniają i to w taki sposób sarkastyczny. I myślę, że od takiej osoby bardzo mało usłyszysz dobrych słów, a ciągle będziesz słyszał krytykę, uwagę jakąś i po tej uwagie, po tej <laughs> uwadze czujesz się po prostu gorszy. Oni są zazwyczaj na nie, niewiele ich zadawala, niewiele im pasuje, a ty w tym związku skaczesz jak małpa na drucie i próbujesz ze wszystkich sił ich zadowolić, zmienić ich nastrój, ich emocje. Chcesz, żeby było dobrze. Chcesz, żeby chociaż raz przyznał ci rację, a to się nie zdarza zbyt często. I ty w tym związku czujesz się wyczerpany, wyssany z energii, wyssana z energii. Osoby toksyczne traktują innych ludzi jak na przykład obiekt plotek. Oni wiecznie o nich plotkują, gadają, więc używają sobie na nich. W ten sposób podnoszą swoją wartość, bo to jest porównanie. On jest gorszy, ja jestem lepszy, ja jestem kimś.
Oczywiście to już wiecie, że nie mają empatii za grosz. Nie mają na tyle empatii, żeby traktować drugą osobę na równi. Nie, wszyscy są gorsi. Oni nie odczuwają czegoś takiego jak empatia, nie utożsamiają się z swoimi uczuciami. Więc dla nich bardzo łatwo jest być na nie. Taki człowiek jest zajęty tylko sobą, tylko ja, tylko ja się liczę, ja jestem najważniejszy i nie liczę się z twoimi potrzebami. Jeśli oczekujesz ode mnie wsparcia, rozmowy, wspólnego, nie wiem, wyjścia, to znajdzie on mnóstwo wymówek, żeby tego nie robić. Jeszcze to zrobi w taki sposób, że ty poczujesz się winna, że właściwie o co ci chodzi, że go nie doceniasz, że on jest taki zapracowany, że on nie ma czasu, on musi pracować na rodzinę, że wszystko jest na jego głowie. I ty będziesz chłonąć każdy przejaw innego zachowania, każdy przejaw jego dobrego humoru i będziesz stawiać to na piedestale, traktować jako świętość i na tych skrawkach jego zachowań dobrych będziesz budować iluzję, że wasz związek jest okej. Kolejną ważną rzeczą jest aktywne słuchanie, czyli takie słuchanie ze zrozumieniem. Czyli zrozumieniem to ja rozumiem dopytywanie, co u ciebie, coś, czego zupełnie on nie robi w waszej relacji. Nawet jeśli chcesz mu opowiedzieć, czy coś przedyskutować, co jest niezmiernie ważne dla waszego związku, coś istotnego chcesz z nim omówić, to szybko poczujesz, że to nie jest takie ważne, że go to nudzi, że w ogóle dobra, daj mi spokój. I jeśli będziesz uważnie obserwować jego twarz, to zauważysz, że twarz jego będzie przybierać różne grymasy. I to cię zniechęci. I to cię sprowokuje do tego, że czasem możesz odważyć się rzucić w jego kierunku jakieś oskarżenie, że nie słucha, że nie jesteś ważna, że go to nie obchodzi. No to uważaj, bo dostaniesz rykoszetem, że wymyślasz. I znowu poczujesz wtedy taki smutek niezrozumienia, poczucie winy, pustki w tej samotności, w której jesteś. Poczujesz się bardzo samotna w takim związku. I może zrozumiesz, że on ma ciebie tylko po to, żeby on został wysłuchany i nic więcej. On potrzebuje uwagi, on potrzebuje wsparcia, on potrzebuje wysłuchania, zrozumienia. Jeśli tak się nie dzieje, a ty nazywasz waszą relację na przykład przyjaźnią, to może warto zastanowić się, co czujesz w kontakcie z nim, z tą osobą, na jakiej zasadzie jest ta relacja, jakie podstawy ma ta relacja, jakie są tam fundamenty. Przyjrzyj się temu, na jakich fundamentach zbudowana jest relacja, ile dajesz, ile otrzymujesz.
Oni nie mówią też prawdy, oni w ogóle nie rozumieją, co to jest prawda, bo tak często kłamią, że rzeczywistość miesza im się z wyobrażeniem i z wyobrażeniem, jak powinno być. Oni koloryzują niesamowicie, notorycznie kłamią i czasem jest bardzo dziwna sytuacja, ponieważ te kłamstwa są zupełnie niepotrzebne. One niczemu nie służą. One, wiecie, czasami kłamiemy, bo nie chcemy kogoś zranić i tak dalej, ale on kłamie w takich głupich sprawach. I przez to, że pozwala ci się tak szybko do siebie zbliżyć, ponieważ są bardzo otwarci i na pozór bardzo przyjacielski, jednak dość szybko zauważysz na przykład, że to jest tylko maska, że on przybiera taką maskę po to, żeby, żeby coś zdobyć, nie? I ta maska skrywa się za wszystkimi kłamstwami, tymi małymi, dużymi. Prawdziwa ich natura bardzo szybko wyje, wyjdzie na jaw, o ile ty się nie zakochasz i nie wpadniesz w sidła tej miłości, w sidła tego uroku, który oni roztaczają, bo to jest magnetyczne. Oni są bardzo charyzmatyczni. Dużo toksyków jest charyzmatycznych. Co jest jeszcze ważne? Toksyczni mają bardzo mocno rozbudowany system kontroli i bardzo szybko poczujesz w tym związku, że on potrzebuje wiedzieć o tobie wszystko. Co robisz, o której, kiedy, z kim, dlaczego. I zrobi wszystko, żeby na samym początku waszej relacji cię poznać. I nie tylko, nie, nie dlatego, że cię kocha i że bardzo go interesujesz, tylko żeby potem tobą manipulować i znaleźć te wszystkie pięty achillesowe, których on dotknie. Będzie próbował wpływać na twoje decyzje w taki sposób, żeby zawsze było po, je, po jego stronie, tak żeby było mu wygodnie. I jeśli nie będziesz współpracować z nim na jego zasadach, <laughs> to nie będziesz musiała długo czekać, czy nie będziesz ty musiał długo czekać na jakąś kąśliwą uwagę czy odwet w postaci otwartej krytyki. Nawet w towarzystwie innych osób on też się nie opanuje. On świetnie potrafi zawstydzać i właściwie często, kiedy ma szeroką publikę, zawstydza jeszcze bardziej. Zauważ też jedną kolejną rzecz, to są dramaty, które oni uwielbiają. Ja rozumiem, my wszyscy czasem mamy dramaty, czasem się boimy, dramatyzujemy, ale ludzie toksyczni są jednym wielkim problemem i dramatem. To jest taka dramat, to coś, co ich napędza, dlatego że uwielbiają negatywne emocje, o czym już dzisiaj mówiłam, sami je tworzą swoim zachowaniem i wprowadzają nerwową, pełną takiego napięcia atmosferę wszędzie, ponieważ sami nie potrafią kontrolować swoich emocji. Zauważ to. Więc oni zarządzają tymi emocjami w bardzo nieudolny, prymitywny wręcz sposób. Kolejna rzecz to jest to, że oni kochają bycie ofiarą. Po prostu to jest granie roli ofiary, zwalnia ich z odpowiedzialności za emocje i ich zachowania. Dlatego tak często kochają obwiniać innych za ich stan emocjonalny. Czują się pokrzywdzeni, niezrozumieni. Są mistrzami oskarżania i znajdowania wymówek na to, co robią i w jaki sposób używają określeń, takich na przykład, no zobacz, co mi zrobiłaś. Nie denerwuj mnie. Do grobu mnie wpędzisz. Przez ciebie chyba zwariuję. Czy ty zawsze musisz mnie wkurzać? Oszaleję z tobą. Albo z tobą to tak nie można normalnie porozmawiać. Z tobą nie można dojść do żadnego porozumienia. Jest tego dużo. Zwróć na to uwagę. Oni uwielbiają stresową sytuację, oni uwielbiają to ciągłe napięcie i zupełnie normalne jest, że my czasem żyjemy w tym stresie. Ten stres jest naturalny, ale jest jakimś nieodłącznym elementem naszego życia i my to wszyscy wiemy, ale w połączeniu z innymi charakterystycznymi cechami toksyków sprawia to, to napięcie, ten stres sprawia, że wszyscy dookoła nich są zmęczeni, są wiecznie napięci, zestresowani. Tam wchodzisz, niby się nic nie dzieje, a już czujesz takie napięcie na plecach. No cierpnie ci skóra, nie wiadomo czym, po prostu samą atmosferą. I pamiętaj, że napięcie to jest jak trucizna, która zatruwa, zatruwa nie tylko nasze umysły, ale zatruwa nasze serca i dusze. Zatracamy się w tym i już czasami nie wiemy, kim naprawdę jesteśmy w tym związku. Oni zawsze muszą mieć rację, więc to nas zbija z tropu, więc my czujemy się gorsi, głupsi. I z jednej strony on chce zawsze mieć rację, a to rujnuje naszą relację, a z drugiej strony czujemy się tak bardzo bezsilni, bo kochamy na przykład. Czujemy się zmęczeni, dlatego że wiecznie musimy o coś walczyć, wiecznie coś udowadniać i żadna rozmowa nie przynosi żadnego konstruktu, konstruktu, dlatego że rozmowa z nim jest pełna arogancji, cynizmu i bardzo bolesnych uwag.
Zwłaszcza kiedy on wie o tobie wszystko, więc może uderzyć tam, gdzie wie, że uderzy. Zawsze musi mieć ostatnie zdanie i ty w końcu dla świętego spokoju po prostu poddajesz się, bo wiesz, że z nim nie wygrasz. Czasami toksycy nie są aż tacy aroganccy i sarkastyczni. Czasami mogą robić takie uniki. I to może nas trochę mylić, ponieważ ta agresja jest ukryta i to rządzenie są tacy ścicha pękt, jak to mówią. Dziury nie zrobi, a krew wypije. Więc bądźcie uważni na swoje relacje, na swoje odczucia, co wam mówi ciało w relacji z innymi ludźmi. Takim zachowaniem oni mogą bardzo zwieść twoją czujność, kiedy są tacy unikający. Czasem nawet trochę wycofani, introwertyczni, co oznacza, że często na przykład nie odpowiadają na twoje pytania. Odpowiadają tylko na te pytania, które oni zdecydują, że to jest w ogóle ważne ich uwagi, na które chcą. Oni żyją tylko dawaną im uwagą i dramatami, ale gdy ty chcesz z nim porozmawiać, oni natychmiast zmieniają temat albo cię ignorują. Albo wręcz przeciwnie, potrafią tak cię zagadać i to się zaczyna robić tak niejasna rozmowa, że pogubisz się w tym, o czym rozmawiacie. I właściwie już nie wiesz, co ty właściwie chciałaś w tej rozmowie. I już nie pamiętasz, o co ci chodziło. Tylko zostaje w tobie takie uczucie, że znowu zrobiłaś coś głupiego. Że, że ta atmosfera, to napięcie to znowu twoja wina. Albo że jesteś głupsza, że nic nie potrafisz, że wszystko jest do kitu w tobie. I robi się ten znowu rollercoaster. A ty czujesz, jak tracisz energię. Więc kiedy stwierdzisz, że ty w swoim związku musisz chodzić na paluszkach i wszystko jest twoją winą i że jesteś niewystarczająca i że on zawsze musi mieć rację, że jesteś ciągle skołowana kłamstwami i że jesteś ciągle napięta, to możesz przypuszczać, że jesteś w toksycznej relacji. I wtedy musisz być twardy, musisz być twarda i silna. Tylko w ten sposób odzysk- odzyskasz swoją suwerenność, inaczej toksyczny wykorzysta wszystko, co dobre w tobie. I pozbądź się złudzeń, on się nigdy nie zmieni. Toksyczny człowiek najprawdopodobniej wykorzysta wszystko, co o tobie wie przeciwko tobie, I nie oglądnie się za tym. On nie będzie czuł winy, on nie będzie czuł empatii. Nie oczekuj tego. Bardzo proszę, bądźcie uważni, dbajcie o swoje relacje, o relacje sami ze sobą. Jeżeli w jakimkolwiek, w jakiejkolwiek relacji partnerskiej, zawodowej, nawet rodzicielskiej, rodzic dziecko. Takie sytuacje się również zdarzają, więc zwróćcie uwagę, co Wam mówi Wasze ciało, w jaki sposób czujecie się, jeżeli, jeżeli wszystko jest z Wami ok, a na pewno tak jest. Jeśli jesteś absolutnie zdrową osobą i masz kontakt ze sobą i jesteś empatyczna czy empatyczny, to zwróć uwagę, jak zachowuje się Twoje ciało. Ono Ci powie. Ono Ci powie, że coś jest nie tak. Przyglądnij się temu, weź zeszyt, zapisz, spójrz na to jeszcze raz, żebyś umiała czy umiał spojrzeć na to tak bardzo racjonalnie. Toksycznych ludzi jest bardzo dużo, ale też bardzo dużo jest tych empatycznych, tych wrażliwych, tych ludzi, którym zależy na tym, żeby relacje budować na zasadzie partnerskiej, żeby dawać i brać, żeby wymieniać się tym, żeby się realizować w związku, żeby tworzyć wspólnie piękne rzeczy. Więc kiedy my będziemy wolni, kiedy będziemy umieli postawić sobie granice, postawić innym granice, szanować innych granice, to myślę, że będziemy w stanie dzisiaj zbudować dobrą relację z kimś innym. Po prostu. Życie jest zbyt krótkie, żeby tkwić w relacjach, które nas niszczą. Więc dbajmy o siebie. Na dzisiaj to już wszystko. Ja oczywiście na spotkanie indywidualne zawsze zapraszam. Kontakt znajdziesz pod każdym z filmów na YouTubie. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia.